Cześć widzowie, z tej strony Fame, witaj was po tej bardzo długiej przerwie od braku nagrywania. Po prostu nie miałem weny i po prostu się jakby skończyłem i już nie miałem co nagrywać, ale dzisiaj za to wam zaprezentuję trzy pomysły na ozdoby na plażę, choć też na rzekę, no bo widzimy tutaj w tle most, który już tak jest wstępnie wam pokazany. Więc teraz wlatuje intro i zapraszam do oglądania.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if
Dobra, widzowie, w takim razie pierwszą rzeczą, jaką wam zaprezentuję, będzie to budowa zwykłego, takiego typowo plażowego zamku z piasku. Więc najpierw zacznijmy od budowy fosy. Jest to prosty zamek. Tak, budujemy taki kanał, do którego będzie wpływać woda. Teraz możecie to jaką chcecie długość. Budujecie tak. Tu oczywiście też budujecie, żeby był kanał. Tu musicie przedłużyć. Tak. Tak. To zniszczę tylko. Tu już macie ten. Tak, tak. Tak. Tu i tak. Od razu możecie sobie zbudować tutaj taki zamek. Albo możecie, jak po prostu chcecie, też na jedną tą fosę zrobić. Możecie zrobić tak, że po prostu to, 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 to. Tu dacie piach. I też to wygląda dobrze po prostu. Tu, tu i tak. No i tu koniec. Możecie też zrobić taki zamek, tu dać flagę. Teraz zalewam to wszystko wodą. To jest zalewanie tego wodą jest najbardziej żmudną pracą. Najlepiej sobie zrobić jakieś po prostu, no właśnie, źródełko. I tak się prezentuje. Możemy tutaj oczywiście dać jakąś świeczkę białą, bo przypominam, że to jest wersja 1.17. O. I mamy już zamek. Teraz czyścimy ekwipunek i zapraszam Was do drugiej rzeczy, która znajduje się tu. I tu będzie, już tylko sprawdzę, czy się nagrywa. Tu będzie też prosta rzecz. Niszczymy po jednej rzeczy tutaj. Potrzebujemy pistony. Pistony potrzebujemy. Potrzebujemy pistony, więc no i budujemy. <laughs> Przepraszam, zagadałem się. Dobra. Redstone'y. Tak. Jak zniszczy tą skrzynkę. Dajemy schodki.
Mamy poduszki. Budujemy na leżaki. Możemy tutaj dać też trapdory oczywiście, no ale ja wolę tak dać. Budujemy parasol. Parasol może być na 4, na 3, jak chcecie. 2. Najlepiej jakby był wyżej, bo nie będziecie po prostu zawadzać ten parasol głowami. Potrzebujecie dywaniki. Możecie zrobić ten kolorowy, ten parasol. Nic się nie stanie, po prostu zrobicie taki. Możecie dać jakby, nie wiem, możecie dać po prostu doniczkę na kwiatki, albo jako kubki, świeczkę, albo też jeszcze można dać taki na przykład z miedzi, to jest nieważne akurat, tak? I taki schodek i po prostu taki stoliczek. Dobra, teraz idziemy do ostatniej rzeczy. To jest mostek taki rybacki. I tak, potrzebujecie do tego takie materiały. Budujecie, ja będę to powoli robić, żebyście sobie mogli naliczyć, ile potrzebujecie tak mniej więcej materiałów. Potrzebujecie 6, 7, 8, 10 takich, przynajmniej na tą część. Budujecie pomost. Tutaj możecie 2 na 3, jak chcecie, to nie ma znaczenia. Można sobie dać na 3. Tutaj tak. Budujecie też, żeby ten mostek nie wisiał jakoś tutaj, żeby miał się na czym oprzeć. Oj, tutaj przepraszam. Tu. Tu. Mamy tak. I teraz wystarczy tutaj zrobić taką dłuższą część, żeby po prostu móc łowić ryby. To się złączy z tym, ale to się nic nie dzieje. I tak dajecie łódki, no jako to jest mostek na ryby, to można uciąć. I tak. Potrzebujecie jeszcze latarenki, beczki, wędkę, item frame. Wędka oczywiście może być enchantowana, jak chcecie. Dajecie schodek. Schodek dajecie tu. Możecie tu w rogu dać zamiast tam 3 beczki. Na te beczki albo na to, albo na dole gdzieś dajcie wędkę. Oświetlacie, żeby wyglądało to ładnie. Na beczkę możecie też dać lampkę.
I macie już takie swoje stanowisko do łowienia. Są dwa różne, no bo nie zawsze wychodzą takie same, ale możecie po prostu sobie porównać i zbudować, który chcecie. Podpory są takie same, tylko różnią się tymi częściami. Dobrze. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Wiem, że dawno nie było, przepraszam. No i miłego dnia życzę Wam.